Witam serdecznie, Bachus z tej strony i tym razem widzimy się w grze mobilnej, która zwie się MatchMasters. Ostatnio troszeczkę sobie w tą gierkę pograłem i pokażę wam, jak na ten moment prezentują się moje umiejętności, a także co na ten moment udało mi się osiągnąć. Zaczynamy! Oczywiście, jeżeli chcecie pobrać, to macie kod Q R, macie także odpowiednie linki w opisie, polecam skorzystać. Na początek oczywiście polecimy sobie standardowo, na początku dnia zawsze to warto zrobić, czyli proste kręcenie kołem fortuny. To jest zawsze fajna sprawa. Codziennie mamy takie jedno darmowe kręcenie i kolejne możemy robić za oglądanie reklam. Więc warto tutaj codziennie zaglądać, bo tutaj możemy znaleźć walutę, możemy znaleźć boostery. To jest przydatna sprawa. Ja akurat dostałem boosta do pucharków, spoko. Lecimy dalej. Jest kaska, to zawsze fajna sprawa. I ostatnie losu losu. I tym razem trafia nam się po raz kolejny kasa. Troszeczkę mniej, ale wciąż spoko. Więc teraz możemy przejść sobie do zagrania takiej zwykłej gierki. Klikamy graj. I teraz tutaj możemy wybrać sobie boostery. To są takie dodatkowe umiejętności, które możemy odpalić podczas gierki. Miałem tutaj swojego ulubionego, który jest po prostu taką kaczką, bojową kaczką. Więc sobie nią polecimy, szukamy przeciwnika, zobaczymy, co tutaj ciekawego nam się wydarzy. Gościu jest mniej więcej na moim poziomie. Dobra, ma gorszy booster. Ja mam lepszy, więc powinno być w miarę prosto. Dobra, kolej przeciwnika. To jest o tyle fajne, że ta gierka jest zrobiona w takiej formie, że mamy taki teleturniej. Zawsze jest pięć tur. I akurat, o Jezus Maria, co on odwalił? No co ty robisz, co ty robisz? Jezus Maria, pierwsza tura, on ma czterdzieści punktów. Nie wiem, jak ja mam do tego dorównać. Dobra, coś pokombinujemy. Pierwszy taki podstawowy ruch, on za wiele mi nie da, to po prostu zwykłe punkty. No ale nic z tego nie mogę zrobić. I kolejny też niezbyt taki potężny. Ajajaj. Oczywiście musimy znaleźć trzy takie same kolory. E, figury przy okazji też. I jeszcze jest taka akcja, że możemy tutaj... O ty, co ty robisz? To co ty robisz? On jest zbyt O P. A jeżeli znajdziemy więcej, to oczywiście mamy więcej punktów i przy okazji możemy mieć dodatkowy ruch. Eee, dobra. Tu coś widzę. Więc tak, y, połączmy może te czerwone. Tak, zajebiście. Bardzo dobrze mi wyszło. I teraz tak. Niebieskie, połączmy niebieskie. Niebieskie warto łączyć, bo daje nam to e, progres naszego boostera. Musimy w moim wypadku siedem takich znaleźć i mamy booster. I on może nam przechylić szalę zwycięstwa. Chociaż to wątpię, bo no gościu jest mocny.
Dobra. Ale nadrobimy tą stratę. Więc tak, tu nic nie zrobię, no właśnie. Eee, dobra, tutaj dajmy tak. Dobra. I teraz tutaj dodatkowy ruch będziemy mieli.
Extra move. Booster ready.
On się tego nie spodziewał. Mamy booster, użyjmy go. I tak to działa, zobaczcie. <laughs> I teraz kaczuchy. Dobra, zobaczcie, jak wyczyściłem planszę. I sporo... Jest! Mamy przewagę, nie! Nie mam czasu! Pyk, dobra, jest, udało się. W ostatniej chwili. I po raz kolejny jak naładowałem booster. Dobra, gość nie ma szans. Ograliśmy go. On nie wie, co się stało. No dawaj, dawaj, dawaj.
Your
Oj, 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 co to było, co to było? Ale ma booster teraz. Więc można to zrobić. Więc tak, ja polecę coś takiego, że użyjemy sobie jednego, jednej z takich moich dodatkowych umiejętności i przy okazji sobie to wysadźmy. Dobra. I dzięki temu mamy booster.
booster ready.
Czy go używamy teraz? Ja oczywiście, że go używamy teraz. Dobra. No i kaczuchy robią robotę. I się gościu po tym nie pozbiera, no nie ma szans. Jeszcze mam jeden ruch, mogę go wykorzystać, nie za bardzo widzę opcji tutaj, więc po prostu zróbmy coś takiego. O, jeszcze mam ruch? Wait, jeszcze mam ruch, dobra. O Jezus Maria, w ostatniej chwili.
Opponent's turn.
No ale come on, sto punktów musi nabić w, jednym, w jednej turze. Ma booster, ale niewiele mu to da. No nie ma szans. No, chodź. Dajesz, dajesz, dajesz. Ha, co to ma być? sześć punktów. Aha, ha, siedemnaście punktów łącznie. A nie, jeszcze jest jedna tura. Ja... Co jest? Dobra. Więc tak, e, połączmy może sobie to. Dodatkowe punkty nam wpadną. Mm, bo jeszcze taki modyfikator tutaj na planszy jak widać. I jeszcze... Co możemy połączyć? No możemy połączyć to, niewiele mi to da, ale jakieś dodatkowe punkty wpadną. Wygrałem, dobra, a, bo ja zaczynałem, okej. Znaczy on zaczynał, dlatego ja miałem ostatnią tą turę. Jeszcze trzy gwiazdki, sporo pucharków. Proszę bardzo. Ale to było proste. <laughs> Polecimy sobie może jeszcze jedną gierkę. Ale pytanie właśnie, czy z innym boosterem? No, ja uwielbiam ten. Ale może polecimy z U F O. Spróbujmy. Let's go. Mam nadzieję, że tym razem też wygram. Chociaż może być trudniej. Gościu jest lepszy ode mnie, ma więcej pucharków.
Round one. Your turn.
Dobra, połączmy sobie to. Będziemy mieli bounty. Jest git. I jeszcze tutaj jest kolejny bounty. Ale pięknie. I na start mam prawie już booster.
Opponent's turn.
Extra move.
O, extra move, ok. Bounty też zgarnął. No dawaj, dawaj, dawaj. No. Jest w miarę okej.
Round two. Your turn.
Eee, więc tak, spróbujmy może też jakieś bounty porobić. Ale czy wyjdzie? No nie wiem. O kurde. Czas się kończy, a ja w ogóle nie wiem, co ja mam robić. Spróbujmy coś takiego i tu połączmy. Dobra, no coś pykło. Mamy booster na kolejną rundę. No i też zgarnął bounty. O Jezus Maria, co żeś zrobił?
Round three. Your turn.
Będzie trudno.
Booster ready.
Dobra, używałem boostera z ufokami. I wciągamy fioletowe. No, całkiem pykło. Więc tak, extra move będzie tutaj z zielonych. I teraz jeszcze spróbujmy jakieś bounty. Jest opcja na bounty. Proszę bardzo. Jeszcze jeden ruch. Szybko, szybka decyzja. Yy, tutaj. Cokolwiek.
Opponent's turn.
No widzę już tutaj ruch. Całkiem potężny do wykonania, ale raczej nie będę w stanie go wykonać. No bo używa boostera. Eee. A dobra, teraz bounty. Myślałem, że samo poszło. Ale nie, jest...
Round four.
Jest dosyć trudno. Ale, ale... Czy jestem w stanie coś tutaj połączyć? Jestem. Tutaj bounty będzie. Więc szybkie rozbijańsko jest. I teraz pytanie, czy coś więcej? Widzę już jeden ruch, który da mi niebieskie do boostera, ale może da się coś więcej tutaj ogarnąć. Da się! Tutaj, extra move jest. Dobra. I teraz jeszcze walnijmy te. No cokolwiek chciałem.
Opponent's turn.
Mam pomysł na kolejną turę. Użyjemy tych mniejszych umiejętności. Akurat takie sobie dobrałem, że takie combo mam. Że to będzie całkiem przepotężne, jak to odpalę. No dawaj, dawaj, dawaj.
Extra move.
O Jezus Maria, ile on to połączył naraz. Ale niewiele mu to dało tak naprawdę. Ostatnia runda. Dobra, no to wywalam wszystko, co mam. Więc użyjemy sobie tej umiejętności. I teraz jeszcze zdetonujemy sobie to. Proszę bardzo. I to robi
Booster ready.
całkiem niezłe dymy. Wyciągamy te i teraz poszło całkiem nieźle. Nie, dobra, poszło bardzo dobrze. Eee, już chciałem narzekać. I teraz co? No połączmy sobie te i połączmy sobie to i mamy extra move. No i jest S. I co jeszcze? On się z tego nie ten. A, jeszcze będzie extra move. Nie, nie ma extra move. Dobra, dajmy cokolwiek.
No, dobra.
Opponent's turn.
Może jakimś prawem dać radę to zrobić. No właśnie. Na przykład wykonując taki ruch, zyskał sporo.
Extra move.
I kolejny eks... Nie no, co ty robisz? No nie no, naprawdę on to zrobi. Jeszcze booster, no dobra. I będzie kolejny ekstra move jakiś? Nie, nie ma. Na całe szczęście. Nie dał rady, dobra. Wygraliśmy. Ale było blisko. Ten był potężniejszy. I kolejne pucharki wpadają na moje konto. Oczywiście za pucharki mamy y, progres, boosterki, tego typu sprawy. Może teraz zajrzyjmy sobie do zakładki, która zwie się wydarzenia. I tutaj mamy też tutaj kilka trybów. Jest Heist, mamy Rumble, jeszcze turnieje są. Więc może polecimy sobie z Rumblem klasycznym. Jaki booster użyjemy do tego? Hmm. Kaczuchy już były. Może coś bardziej ambitniejszego? Um, polećmy z tym magnesem. Let's go. Jest to tryb, w którym walczymy nie jeden versus jeden, tylko versus, kurde, dziewięciu innych graczy, więc łącznie jest dziesięciu. I musimy zrobić jak największy wynik. Każdy ma swoją planszę tak naprawdę.
Round one. Rumble.
Więc spróbujmy. E, mamy minutę. Więc tak, e, połączmy sobie to. Połączmy sobie to. Połączmy sobie także tutaj. Extra move będzie spoko. Do tego także spróbujmy, co tutaj spróbujmy? Oj, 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 oj. Mam sporo czasu, a ruchy ograniczone, więc spokojnie. Może coś takiego. No, całkiem potężnie poszło. Nawet się tego nie spodziewałem, użyjmy sobie boostera, od razu jak mamy. O, magnes jest całkiem potężny. E, czerwone tutaj będą z piorunkiem. Mamy już prawie kolejny booster, e, ale nie mam już ruchów. No to niestety musimy sobie poczekać na naszą okazję, ale raczej się zakwalifikuje czy nie? Raczej tak, jest to dosyć wysoko. I chwila prawdy. Mamy to! Odpadli tamci, ja zostaję w grze.
Round two. Rumble.
Yy, więc tak, widzę, że jest bomba tutaj. Fajnie byłoby ją połączyć, ale nie ma za bardzo jak. Więc może spróbujmy dać coś takiego. Mamy aktywację tutaj naszego boostera.
Booster ready.
No, już go lubię. Cyk! Jak walnęło. Więc teraz tak. E, może żółte?
Niezbyt. To był ruch moim zdaniem. Połączmy niebieskie, bo to zawsze spoko do naszego boostera. Nie marnujmy ruchów. Bardziej to przemyślmy. Czerwone, czerwone, czerwone. Chyba z czerwonymi polecimy. Chociaż nie, tutaj mam extra move. Dzięki żółtym. E, mało czasu, więc może przyspieszmy. Cyk. Cyk. Aaaa, skończyły mi się ruchy! Nie, nie dam rady. Mogłem użyć tych, tych. A, no odpadłem. Chciałem zaczekać z tymi mniejszymi umiejętnościami na później. I to nie był dobry wybór. Próbujmy teraz z turniejem. I tak, który booster bierzemy na pole walki? Ja lubię ten magnes, strasznie mi się spodobał, więc spróbujemy z nim to zrobić. Tutaj gierki są o wiele szybsze i możemy bardzo szybko odpaść. I bijemy się z Polką, okej. Dagmara. Pokaż, co potrafisz. Pierwsza jest jej tura. I mamy tutaj tylko i wyłącznie dwie tury, zauważcie. Okej, jak na razie słabo. O, dobra, sprytnie. Cyk. Cyk. Oj, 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 co ja powiedziałem? Ta, słabo, bardzo słabo, ta, ta, ta. Dobra, więc tak, skoro ona użyła boostera od razu, to może ja też. To jest jakiś pomysł. Więc zróbmy to. A, boostera, umiejętności po prostu. I teraz możemy połączyć czerwone. Pyk. No i to mi się podoba. Bardzo dobrze nam poszło. Mamy trzy ruchy, jeszcze dwa, dobra. Więc tak, połączmy niebieskie, bo mało czasu. I ostatni ruch możemy wykonać tutaj i też sporo na tym zyskamy. Dobra, wygramy to. No nie ma szans. W kolejnej turze jest opcja, że odpalimy ten potężny booster, więc już totalną przewagę zyskamy. Chyba że ona właśnie będzie miała ekstra move'y cały czas. Aha. No, kozak. Nie przewidziałem tego. Ale przynajmniej wiem, do czego muszę, wiecie, dobić. Dobra, umiejętności używa. Przetasowała sobie yy, tutaj pole walki.
Your turn.
I teraz ja muszę zyskać dwadzieścia jeden punktów tak naprawdę. To jest do zrobienia. Yy, czy jest tutaj połącz niebieskie gdzieś tutaj? Nie, ale może użyjmy tej umiejętności. I coś więcej tutaj zyskamy. O, no i proszę bardzo, mamy to. Cyk. Ograna.
Booster ready.
Używałem boostera. No i to nam wygrywa gierkę. No. Wygranko. Nie ma szans. Już. Nic nie muszę robić tak naprawdę, ale jeszcze coś ponabijam sobie punktów, bo czemu by nie? Extra move widzę tutaj. Nie! Źle kliknąłem! Mogłem czwórkę zrobić. No to dajmy tutaj cokolwiek. A, wygranko.
Zaraz będziemy się bić z kolejnym przeciwnikiem. Więc tak, pucharki zdobywamy. Raz, dwa. I teraz czekamy na przeciwnika. Bo on jeszcze się bije. Okej. O! Waleria. Z nią się będę bił. Na to wychodzi. O, ho, ho, prawie siedem tysięcy pucharków. I też mamy ten sam booster. I kolej przeciwnika, okej. Dobra, jak na razie... No dobra, całkiem nieźle. Jezus Maria, bardzo dobrze. Nie. Nie, już wiem, że przegrałem, nie? W pierwszej rundzie booster używa. To się rzadko zdarza. Aha. Mogę się już poddać? <laughs> Jeszcze ekstra move.
Extra move.
No. Aha. Dobra. <laughs> Nie, nie, nie mogę, no. Jeszcze raz booster używa. Ja nawet jednego ruchu nie wykonałem, a już wiem, że już nie mam szans. Co ta typiara tutaj odwala? Albo typiarz, nie wiem. <laughs> Dobra, moja tura. Spróbujmy to odbić. dwieście punktów w pierwszej turze. Okej. Jest to do zrobienia. <laughs> Co prawda raczej nie przeze mnie, ale może komuś by się udało. Więc tak, co może tutaj ogarnąć? Oto jest pytanie. No połączmy to. I co możemy jeszcze połączyć? No pewnie coś się znajdzie. No to. No coś, coś. A! Kurde! A i tak w ogóle mało widziałem. Ale nie, naprawdę, jestem pod wrażeniem tego, co, ta, co ten przeciwnik zrobił, nie? Dobra, jeszcze popróbujemy walczyć, nie? Chociaż widzę, że szans nie mam za wielkich. Ale spróbujemy, moja tura. Ale w tej rundzie się nie popisał, ledwo co punkty jakieś zdobył. Ale nie musi tak naprawdę nic robić. Walnijmy jeszcze to. I teraz tak. Fioletowe, nie mogę tego połączyć w ogóle, nie ma żadnej opcji. Chyba że te fioletowe, ale to mi niewiele da. Dobra, coś padło. Teraz tak. Eee, to możemy połączyć. No i to zrobimy. I teraz, co jeszcze mogę zrobić? Eee, tutaj jest extra move. Dobra. O, coś się zaczęło dziać. Połączmy te. I tyle. No nie, nie było szans. No ale cóż. Nie jest nawet zły. Gościu był zbyt potężny, nie miałem szans. I proszę Państwa, to tyle, jeżeli chodzi o ten materiał z MatchMasters. Link do pobrania macie oczywiście w opisie, macie kod Q R. Polecam jak najbardziej, takie krótkie partyjki, jak widać, jest to całkiem przyjemna gierka. Dziękuję za oglądanie, siema, cześć, elo!